Szczęść Boże! Dzisiaj mamy piątek w oktawie wielkanocnej. I oto znajdujemy się w Galilei, nad brzegiem jeziora Tyberiadzkiego. Apostołowie wrócili do Galilei, do swojego miejsca pierwotnego, tam gdzie kiedyś mieszkali, gdzie byli rybakami. Wrócili posłuszni słowu Jezusa, który poprzez kobiety przekazał, aby właśnie szli do Galilei, tam go zobaczą. I oto wyruszają na połów ryb apostołowie oraz uczniowie, dwóch z nich nie znamy, natomiast pięciu jest wymienionych z imienia. Zauważcie, że są to wszystko ci apostołowie, którzy kiedyś gdzieś tam coś nawalili. Piotr zaparł się Jezusa. Tomasz nie chciał wierzyć w zmartwychwstanie Chrystusa. Natanael wyrażał się dosyć pogardliwie początkowo o Jezusie, bo czyż może być coś dobrego z Nazaretu. Synowie Zebedeusza, Jakub, Jan, chcieli siedzieć po jego prawej i lewej stronie w Królestwie Niebieskim. Nawet w to wciągnęli swoją matkę, żeby za tym orędowała u Jezusa. Każdy z nich popełnił jakieś faux pas. I teraz Jezus przychodzi właśnie do takich ludzi, do takich zwykłych, ci, którzy nieraz nie rozumieli, którzy coś tam zawalili. I tak samo dzisiaj przychodzi do każdego z nas. I mówi do tych apostołów: dzieci, macie coś do jedzenia? Każe im zarzucić sieć po prawej stronie łodzi. I apostołowie wyciągają sieć pełną ryb w liczbie stu pięćdziesięciu trzech. Nagle znowu oczy im się otwierają i rozpoznają Chrystusa. To jest Pan, mówi Jan do Piotra. Ta liczba sto pięćdziesiąt trzy jest dość taka symboliczna. W ogóle wschód, Żydzi także kochali się w rozgryzaniu symboliki liczb. Na przykład Hieronim mówił, że tyle w starożytności znano gatunków ryb, a to oznacza, że wszyscy są zaproszeni do tej sieci Chrystusa, do Kościoła. Wszyscy bez wyjątku. Augustyn znowu zauważył, że ta liczba sto pięćdziesiąt trzy jest sumą pierwszych siedemnastu cyfr. Od jeden do siedemnastu, jeżeli by to dodać, daje nam sto pięćdziesiąt trzy.
siedemnaście, czyli dziesięć przykazań Bożych i siedem darów Ducha Świętego, jak on to mówił. Czyli dekalog, Żydzi są zaproszeni, i siedem darów Ducha Świętego, czyli chrześcijanie, czyli ci, którzy poszli za Duchem Świętym. A zatem, krótko mówiąc, Kościół Chrystusa Zmartwychwstałego jest uniwersalny, otwarty dla każdego człowieka. Dzisiaj to Jezus podaje nam tą rybę. Nie tak jak na początku, że apostołowie podali mu w wieczerniku rybę. Teraz role się odwracają. To Jezus podaje nam pokarm. Jezus zaprasza każdego do swojego kościoła. Mimo że popełniliśmy jakieś błędy, jakieś niewłaściwe kroki, zaprasza nas do tego miejsca pierwotnego. Tak jak to pięknie mówi Apokalipsa, znam Twoje czyny, jesteś wytrwały i tak dalej, ale mam przeciwko Tobie tylko jedno, że odstąpiłeś od Twojej pierwotnej miłości. Dzisiaj nas Jezus zaprasza do tej pierwotnej miłości, to znaczy do takiego wydarzenia w naszym życiu, które nas otworzyło tak mocniej na Niego, kiedy tak otwarły nam się oczy, że to jest nasz Pan i chcieliśmy pójść za Nim do końca, mimo że potem wykonywaliśmy czasem jakieś no, niewłaściwe kroki, ale ta pierwotna miłość jest dla nas takim źródłem tej pierwotnej miłości. Co to było w naszym życiu? Przypomnijmy to sobie. I z radością pójdźmy dzisiaj za tym Chrystusem zmartwychwstałym, który chce mieć wszystkich w swoim Kościele, także tych chorych z powodu koronawirusa, może szczególnie tych chorych. Pamiętajmy o nich w modlitwie, o służbie zdrowia i o wszystkich, którzy służą nam, a służą przede wszystkim też chorym. Życzę Wam po prostu takiego pięknego, dobrego dnia i powrotu do tej pierwotnej miłości. Szczęść Boże!